W dzisiejszym odcinku odpowiem na pytanie, która forma opodatkowania będzie dla Ciebie, drogi widzu, najlepsza, ale nie będzie to jednoznaczna odpowiedź, ta jest dla Ciebie najlepsza, a ta najgorsza, tylko przedstawię Ci pewien tok myślowy, który należy przejść, aby samodzielnie sobie odpowiedzieć i strategicznie zadecydować, która w danym roku forma opodatkowania będzie dla Ciebie, drogi widzu, najkorzystniejsza. Dlatego nie przedłużając, zapraszam Cię do części merytorycznej tego odcinka.
Kanał powstaje dzięki House of Tax, firmie, która pomaga przedsiębiorcom odnaleźć się w zawiłościach księgowo-prawno-podatkowych. Więcej dowiesz się na houseoftax.pl.
W internecie jest dużo materiałów i dużo filmików na temat form opodatkowania. Jedne krzyczą, że zasady ogólne są najlepsze, drugie mówią, że ryczałt jest najlepszy, trzecie mówią, że podatek liniowy ma jakieś swoje plusy i minusy. I w większości te materiały mają większą lub mniejszą rację. Natomiast większość tych materiałów zapomina o tym, że formę opodatkowania należy uwzględniać zawsze indywidualnie. Dlatego w dzisiejszym filmiku nie będziemy odpowiadać, która forma opodatkowania jest najlepsza, tylko postaram się przedstawić pewien tok myślowy i przedstawię takie czynniki decydujące o tym, która forma opodatkowania może być najlepsza i postaram się to zrobić w takim założeniu, że formę opodatkowania należy planować w perspektywie dwu-, trzyletniej. Natomiast, drogi widzu, na podstawie tego filmiku nawet nie podejmuj decyzji o formie opodatkowania, tylko skonsultuj to ze specjalistą. Formę opodatkowania można zmienić co roku i nie ma tutaj żadnych ograniczeń. W pierwszym roku prowadzenia działalności gospodarczej można wybrać zasady ogólne, podatek liniowy, ryczałt. Jeżeli oczywiście nie ma tam pewnych wykluczeń związanych ze świadczeniem usług na rzecz byłego pracodawcy. I można w pierwszym roku wybrać, powiedzmy, zasady ogólne, w drugim roku prowadzenia działalności można wybrać podatek liniowy, w trzecim roku ryczałt, w czwartym roku znowu zasady ogólne, później znowu podatek liniowy i ryczałt. I tak cały czas. Co roku można dowolnie zmieniać formę opodatkowania. Natomiast samą decyzję o wyborze formy opodatkowania uważam, że powinno się rozpatrywać w perspektywie 2-3 lat. To wynika z tego, że jest kilka parametrów decyzyjnych, którymi można w odpowiedni sposób manewrować w danym roku i tak naprawdę te parametry w różnych latach mogą się zmieniać i można je przewidzieć. Załóżmy taką sytuację, że w pierwszym roku prowadzenia działalności gospodarczej zakładamy, że mamy trochę wyższe przychody, wykonujemy czynności, które są na niskiej stawce podatku i nie mamy żadnych kosztów praktycznie związanych z tą działalnością gospodarczą. I nie jesteśmy w związku małżeńskim. Wtedy zasady ogólne mogą być mniej korzystne, ponieważ możemy wskoczyć na drugi próg podatkowy. Natomiast wiemy, że w przyszłym roku będziemy wychodzić za mąż i na przykład małżonka zarabia troszeczkę mniej niż my, więc w pierwszym roku, kiedy ten ryczałt się nam bardziej opłaca, może się okazać, że w drugim roku, jak już będziemy mogli się rozliczać wspólnie z małżonką, to Sumując dochód wspólnie osoby prowadzącej działalność i małżonki, korzystniejsze mogą być zasady ogólne. Dodatkowo na przykład możemy jeszcze planować jakąś większą inwestycję w roku ślubu, na przykład, nie wiem, samochód w leasing, bo potrzebujemy zmienić ten samochód i wtedy tym bardziej opłacalne będą zasady ogólne. Dlatego w mojej ocenie formę opodatkowania powinno się mniej więcej planować w perspektywie minimum 2-3 lat, przewidując różne sytuacje, jakie mogą w przeciągu tych 2-3 lat wystąpić. Albo na przykład mamy jakąś planowaną inwestycję i nasza działalność gospodarcza co do zasady generuje duże przychody, ale w danym roku ma bardzo niskie koszty i planujemy jakąś większą inwestycję w jednym roku i wiemy, że w kolejnym roku po tej inwestycji znowu będziemy mieć niskie koszty stałe i wysokie przychody. To tak naprawdę w pierwszym roku naszego planu jesteśmy na ryczałcie. Następnie możemy przeskoczyć na zasady ogólne albo na podatek liniowy w zależności od tego, jaki mamy poziom dochodów, czy przekraczamy 120 tysięcy, czy nie. Po dokonanej inwestycji, po odliczeniu kosztów, możemy w kolejnym roku przeskoczyć z powrotem na ryczałt i w perspektywie 2-3 lat tak naprawdę mieliśmy dwie formy opodatkowania. Jeszcze mała, krótka ramka definicyjna. Mamy trzy formy opodatkowania: zasady ogólne, podatek liniowy i ryczałt. Zasady ogólne jest to stawka progresywna. Jest to w ogóle forma opodatkowania, która opiera się na dochodzie, czyli stawkę podatku mnożymy razy dochód, czyli przychód minus koszty równa się dochód i od dochodu stosujemy stawkę podatku. Ta forma opodatkowania ma największy wachlarz do możliwości skorzystania z ulg. Natomiast jest formą progresywną, czyli do 120 tysięcy mamy 12% podatku, a powyżej 120 tysięcy dochodu mamy 32% podatku. Później mamy podatek liniowy, który jest również podatkiem dochodowym, czyli w stosunku do dochodu stosujemy stawkę podatku. Wynosi ona 19%. Jest liniowa, niezależnie od tego, ile osiągniemy dochodu, zawsze płacimy stawkę podatku 19%. I mamy ryczałt jeszcze, który jest już formą opodatkowania przychodowego, czyli pomijamy w ogóle kategorię kosztów i stawkę podatku mnożymy razy przychód. W wielu przypadkach jest niższa stawka podatku, ponieważ wynosi ona 8,5%, natomiast są również stawki wyższe, czyli 12, 14, 15, a nawet 17% w stosunku do osób, które wykonują wolne zawody, więc bardzo często w przypadku takich zawodów wolnych jest ona średnio konkurencyjna względem zasad ogólnych, jeżeli nie zarabiamy więcej niż 120 tysięcy. I jeszcze druga ramka definicyjna, która dotyczy składki zdrowotnej, ponieważ po wprowadzeniu Polskiego Ładu składka zdrowotna stała się formą parapodatku i zależna jest również od formy opodatkowania. Każda z form opodatkowania ma inną metodologię liczenia składki zdrowotnej i to bardzo mocno wpływa też na decyzyjność, która forma opodatkowania jest korzystniejsza, ponieważ Na zasadach ogólnych składka zdrowotna wynosi 9% od dochodu, na podatku liniowym składka zdrowotna wynosi 4,9% od dochodu, a na ryczałcie są tak zwane progi przychodowe. I pierwszy próg przychodowy to jest przychód, który jest liczony w skali roku. Od 0 do 60 tysięcy wynosi pierwszy próg i tutaj ten próg pewnie się wyświetla. Drugi próg to jest od 60 do 300 tysięcy i wtedy co miesiąc składka zdrowotna wynosi drugi próg. I trzeci próg to jest powyżej 300 tysięcy i składka zdrowotna co miesiąc wtedy powinna wynosić tyle, ile tutaj wizualizacja pokazuje. Czyli tak naprawdę mamy trzy formy opodatkowania. Zasady ogólne, podatek liniowy i ryczałt. Każda z tych form opodatkowania ma różną stawkę podatku i różną metodologię liczenia składki zdrowotnej. Podsumowując, zasady ogólne mają 12% podatku do 120 tysięcy i 32%, jeżeli przekroczymy dochód i płacimy wtedy 32% od nadwyżki, nie od całości dochodu, tylko od nadwyżki powyżej 120 tysięcy. Przy czym tutaj pewne zastrzeżenie jeszcze, kwota wolna od podatku jako jedyna forma opodatkowania daje taką możliwość, żeby rozliczyć kwotę wolną od podatku, czyli od pierwszych 30 tysięcy złotych dochodu nie płacimy podatku. I 12% płacimy dopiero od 30 tysiąca, czyli tak naprawdę na zasadach ogólnych mamy pierwszy próg 0% podatku od 0 do 6 do 30 tysięcy, od 30 do 120 tysięcy mamy 12% i powyżej 120 tysięcy mamy 32%. Czyli jak sumujemy sobie tą kwotę 120 tysięcy, 30 tysięcy kwoty wolnej od podatku i 90 tysięcy kwoty, od której musimy zapłacić 12%, to tak naprawdę jak policzymy sobie 12% od tych 90 tysięcy, to wyjdzie 10 800 i 10 800 to tak naprawdę 9% ze 120 tysięcy, czyli robiąc pewne uproszczenie, można powiedzieć, że na zasadach ogólnych do 120 tysięcy stawka podatku wynosi 9% i powyżej 120 tysięcy 32%. Przy czym trzeba tutaj dodać jeszcze kwotę składki zdrowotnej 9%, czyli sumarycznie na zasadach ogólnych mamy 18% podatku, ponieważ do 120 tysięcy i powyżej 120 tysięcy mamy 32 plus 9% składki zdrowotnej, co łącznie daje 41% podatku. Dlatego dochody, jeżeli osiągamy dochody powyżej 120 tysięcy złotych w skali roku, to zasady ogólne przestają być konkurencyjne, bo ta stawka podatku wynosi 41%. Prawie połowę oddaje się do Skarbu Państwa. Zasady podatku liniowego mają nieco uproszczoną strukturę, ponieważ tam po prostu są tylko dwie stawki podatku, nie ma żadnej kwoty wolnej od podatku i mamy 19% plus 4,9% składki zdrowotnej, co łącznie daje prawie 24%. Natomiast ryczałt ma różne stawki uzależnione od tego, co się faktycznie wykonuje. Tutaj powinien się teraz pojawić katalog tych stawek. To tak naprawdę jak już mamy te podstawy definicyjne, to jakie są te parametry, które decydują w istocie o tym, która forma opodatkowania jest najkorzystniejsza? I tak naprawdę jednym z najistotniejszych parametrów jest poziom przychodów, drugim istotnym parametrem jest poziom kosztów, trzecim istotnym parametrem jest to, co wynika z różnicy między przychodem a kosztem, czyli poziom dochodu, i czwartym tak naprawdę sytuacja rodzinna. To teraz, skoro już znamy te parametry, to spróbuję to przedstawić na przykładach. Jeżeli na przykład mamy wysokie przychody, ale też bardzo duże koszty, to wtedy musimy bardziej myśleć o tych formach, które są oparte o dochód, tak? I stawkę podatku stosują do dochodu. I teraz powstaje pytanie, czy dochód mamy do 120 tysięcy lub do 240, jeżeli rozliczamy się wspólnie z małżonką, czy ten dochód znacznie przekracza i tak tą kwotę. Jeżeli tak, to wtedy można myśleć o podatku liniowym. Jeżeli nie, to wtedy warto zastanowić się nad zasadami ogólnymi. Natomiast jeżeli mamy bardzo wysokie przychody albo wysokie przychody i bardzo niskie koszty i jeszcze wykonujemy usługi, które są na niskiej stawce podatkowej, to tak naprawdę ryczałt może okazać się korzystniejszy. Natomiast jeżeli mamy taką proporcję kosztów względem przychodów, która nie przekracza 20-30%, czyli koszty stanowią maksymalnie 20-25% przychodów, to wtedy cały czas można też myśleć o ryczałcie. Natomiast jak mamy wysokie przychody i jakieś tam koszty i ten dochód jest cały czas w granicach tych 120 tysięcy lub trochę więcej, albo wspólnie z małżonką oczywiście razy dwa, to wtedy zasady ogólne i podatek ryczałtowy między sobą konkurują. I dlatego należy te parametry oceniać w perspektywie 2-3 lat, ponieważ te parametry mogą się, a w szczególności ta sytuacja rodzinna, może się co roku zmieniać. Dlatego najważniejsze to poznać te parametry, ale nigdy nie podejmować decyzji bez konsultacji z specjalistą. Dlatego, drogi widzu, nie podejmuj tej decyzji samodzielnie, tylko skonsultuj się ze specjalistą. Ale zanim jeszcze skonsultujesz się z specjalistą, to przemyśl sobie i spróbuj oszacować, ale w taki wiarygodny sposób oszacować, jaki będzie poziom przychodów, jaki będzie poziom kosztów i jakie mogą wystąpić zdarzenia rodzinno-prywatne, które też oczywiście mogą mieć wpływ na tą formę opodatkowania. Czy na przykład planujesz jakieś inwestycje w najbliższym roku, nie wiem, leasing samochodu albo jakaś rozwój biznesu i inwestycja w jakiś konkretny obszar, który de facto może stanowić koszt. I dopiero jak sobie to przygotujesz w perspektywie takich 2-3 lat, to skontaktuj się ze specjalistą, żeby podjąć tą ostateczną decyzję i wybrać strategicznie i najlepiej.